Kochać, jak to łatwo powiedzieć. Cześć, witam was serdecznie z tej strony Kryspin, cesarz internetu. Dzisiaj walentynki, czas wyjątkowy. Walentynki, <laughs> powiedział pewien budowlaniec. Ale ja nie o tym, nie o budowlańcu, a o miłości. Słuchajcie, mam parę cennych rad, bo wiadomo, ładny i mądry sobie poradzi, nie? Zawsze sobie kogoś znajdzie i w walentynki mnóstwo kartek dostanie i ogólnie spędzi to romantycznie. Najgorzej mają brzydcy i głupi, nie? Mam takich parę cennych rad jako po prostu człowiek, który z niejednego pieca jadł sól, jeśli jesteś brzydki. Tak szczerze, nie? Bez obrazy, nie? Ale patrzysz w lustro, myślisz, kurde, no są na tym świecie ładni i jesteś ty, nie? Nie przejmuj się, jest dla ciebie szansa. Musisz się podczas rozmowy z kimś, na kim ci zależy, musisz się dużo ruszać. Dużo się ruszaj, jakby, wiesz, jak jesteś w ruchu, to nie wiadomo, to jest rozmazany obraz i wtedy dużo mów, nadrabiaj osobowością. A jeśli nie jesteś brzydki, ale za to głupi, musisz używać takich kluczy, wytrychów. Uwaga, pokazuję. Jeśli ktoś spyta cię o trudną sytuację w Teheranie, tak? Gdzie jest Teheran? Mów rzeczy w stylu to trudne zagadnienie. Albo wiesz, i tak i nie. <laughs> Dobre, nie? No. A jeśli jesteś i brzydki, i głupi, <laughs> no to się będziesz naprawdę musiał napracować, żeby na tym świecie <laughs> nie dreptać boso. Czyli się dużo ruszaj i mów, to nie jest takie proste zagadnienie. Wiesz, i tak i nie. <laughs> No. Czwarta grupa to ludzie ładni i mądrzy, nie? Czyli no to my akurat mamy spokój. To ogólnie ładni, mądrzy pozdrawiają całą resztę. Radźcie sobie, śpieszmy się kochać ludzi, bo tak.